Witam wszystkich z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Call of Duty Ghosts i tryb, w którego no nie grałem już, w który nie grałem już bardzo długo, a był to jeden z moich ulubionych trybów w serii Call of Duty, a więc Free for All. I tak jak pamiętam, miałem killstreak wygranych w właśnie Free for All na Modern Warfare 2 około 70 paru. Tak tutaj absolutnie w ogóle nie grałem i stwierdziłem, że dobra, po takiej długiej przerwie to fajnie będzie zacząć sobie od Free for All może, nie od Team Deathmatcha czy tam od Kill Confirm. No i dobrze, że tak zrobiłem, bo słuchajcie, to sterowanie troszkę mi się schrzaniło, <laughs> w sensie mój aim jest taki, że praktycznie w ogóle nie trafiam. Dlatego też postanowiłem zagrać od Free for All. No i rozgrzewam się, ok. Zobaczycie zresztą, jak to będzie tutaj wyglądało. Killstreaki, jakie widzicie, takie mam, a więc jakiś tam rakiety, do tego jeszcze helik, no i do tego Juggernaut Maniac. Będę latał z nożem, jeżeli oczywiście dorwę tego killstreaka. To zobaczycie, czy tak się stanie. A słuchajcie, na samym początku, od samego początku muszę powiedzieć o pewnej rzeczy, o pewnym kanale, ponieważ obiecałem, tak jak kiedyś była taka reklama, obiecałaś. <laughs> I obiecałem, że powiem małe co nieco na temat jednego z kanałów, że polecę ten kanał. Zupełnie mi to wypadło z głowy. I'm sorry, może o tym mówiłem zresztą, też nie wiem, bo ostatnio byłem przekonany, że mówiłem o tym kanale, a okazało się, że chyba nie. Mowa tutaj o kanale Gdaczorex, na który zapraszam. Koleżka robi różne to filmiki, przede wszystkim z Battlefielda i różne <laughs> bardzo ciekawe niektóre sytuacje ma, warte uwiecznienia. Do tego oczywiście pojawiają się niektóre materiały z PS Plus, a więc Whistleblower, z którego także muszę, że tak powiem, zrobić kontynuację, bo zacząłem, nie skończyłem. A Marcin tak standardowo robi oczywiście zawsze.
Dobra.
<laughs> Mężczyzny nie poznaje się potem, jak zaczyna, a potem jak kończy. Tak kiedyś ktoś powiedział, taki jeden polityk. No właśnie, a ja niestety ciężko mi wychodzi to kończenie tych całych serii, ale kurde, jadę z koksem oczywiście z Wolfenstein, na którego zapraszam. Pojawił się kolejny to materiał na moim kanale. Z tym, że miałem znowu problemy techniczne. Kurde, ja słuchajcie, ja mam zawsze problemy techniczne. Nawet jakbym miał mega zajebisty sprzęt, mega naprawdę zajebisty sprzęt, to i tak, i tak by się okazało, że będę miał problemy techniczne. Otóż próbowałem wczoraj streamować, wszystko było dokładnie, ustawienia były dokładnie takie same jak W momencie, gdy wyjeżdżałem. No i okazało się, że jednak tak nie jest, że coś tam kuleje. Raz, że miałem czerwony obraz, ale to się okazało, że miałem Skype'a włączonego. Ma to znaczenie w przypadku OBS-a i tutaj akurat pomógł mi Alan w tej kwestii. A potem okazało się, że nagle w czasie streamu gubię dosyć mocno klatki. Kiedy zaczyna się gubić klatki, to niestety, ale stream zaczyna lagować. Ale jakoś to poszło, nie najgorzej. Jeżeli chcecie oczywiście, to możecie obejrzeć sobie już w tej chwili. Filmik jest na kanale. Kontynuacja oczywiście serii jak najbardziej wskazana, bo kurczę, gra jest wyśmienita. Ktoś wczoraj ostatnio, znaczy wczoraj ostatnio, ktoś wczoraj pisał, szkoda, że nie ma multika na tym. Ja wam powiem tak, no tak jak kiedyś ktoś stwierdził i sam zresztą to potwierdziłem, lepiej, żeby zrobić dobrego singla, niż słabego multika i słabego singla. Tak więc tutaj akurat skupiono się właśnie na singlu i ten single wyszedł bardzo, bardzo dobrze. Moja żona wczoraj zresztą pomagała mi bardzo mocno w streamie, czytała mi tam te komentarze i tak dalej. Blokowała, banowała, tak. <laughs> No niestety na YouTubie to trochę dziwnie wygląda tak w ogóle. No ale jakoś tam dotrwaliśmy do tego końca. W pewnym momencie <laughs> musiałem skończyć, bo ginąłem raz za razem. Już byłem troszkę zmęczony. Ale jedziemy dalej z tymże tematem. Poza tym słuchajcie, o, jak widzicie, zdobyłem już kolejnego killstreaka, czyli Juggernaut Maniac. Jeżeli chodzi właśnie o filmiki, no to wiadomo, kontynuacja Wolfenstein będzie jak najbardziej. Jedziemy dalej z koksem z następnymi filmikami. Co prawda nie wiem, jak to będzie w tej chwili z Battlefield 4, bo pożyczam Tarnosiowi pada. Chcę, żeby jeszcze sobie pograł małe co nieco w Hardline'a, żeby sobie go ocenił. Ja w tej chwili, znaczy Tarnoś ma cały czas swojego pada w naprawie, no niestety, tak to bywa. A z racji tego, że tak sobie pożyczamy różne rzeczy, oprócz żon oczywiście i samochodów i motorów. <laughs> Ja nie mam ani samochodu, ani motoru, więc mu nie pożyczę, żony tym bardziej. <laughs> Dlatego też no tutaj jak najbardziej pada mu pożyczę, żeby sobie obadał
Nie.
samą grę. No i zobaczymy, co będzie następne. Mam oczywiście już tam jakiś tam filmik ze snajperem, zresztą bardzo dużo grałem snajperem w przypadku Hardline'a, tak więc zobaczycie małe co nieco. A właśnie też jeszcze taka sytuacja wczoraj wyniknęła, że miałem taki zajebisty filmik. Słuchajcie, co prawda przegraliśmy meczyk, nie miałem jakiegoś mega super wyniku, tam było 16-2, Grałem właśnie klasą snajpera, ale co było po prostu mega, to akcja. Z tym, że okazało się, że nagrało mi to w bardzo, bardzo niskiej ilości klatek. No i zrobiła się z tego kupa. Dlatego też w tej chwili muszę nagrywać za pomocą mojej AverMedii w PC Free Mode, który po prostu nie sprawia mi, że klatki są obcinane. No i tak to mniej więcej w tej chwili wygląda. Ale coś tam jeszcze mi się udało potem jeszcze nagrać, tak więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Kurde, tak grając, szczerze mówiąc, z tym naszym Juggernaut Maniac, to powiem wam, że bardzo dobrze jest czasami siedzieć w miejscu. Nie ruszać się, poczekać po prostu, aż ktoś wyjdzie, bo prawdopodobieństwo tego, że ten ktoś nas zdążył ustrzelić, jest bardzo niskie przy takim bardzo bliskim kontakcie. Szybciej mu kosę oczywiście wrzucimy. Tutaj jest coś takiego jak Commando z Modern Warfare 2. Dosyć często się trafia na coś takiego. Jest to też prawdopodobnie związane z niestety z cały czas istniejącym w tej grze lag compensation, tak? Kurde, mam to, uwierzcie mi, jest to, przeszkadza mi to w grze, żadne patche nie pomogły, nawet mógłbym nawet stwierdzić, że one pogorszyły sytuację. I tutaj zobaczcie, ostatnia akcja, usłyszałem kogoś za plecami i piękny strzał. Tak więc tak to wygląda, to by było na tyle. Zapraszam Was do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Wpadajcie na kanał Gdaczorexa, ocencie, zobaczcie. No i jeżeli Wam się spodoba, to oczywiście subskrybujcie. Tak więc trzymajcie się, cześć.